Nie wierzyli, dziś cisza w eterze. Każdy z nich milczy, jakby nie miał twarzy. Chcieli mnie zgasić, dziś płonę jak flara. Z betonu wyrasta stal, nie wiara. Chodzili za mną jak cień po zmroku. Wtedy byłem sam, dziś słychać mój fokus. Zna się, wstaje, nie z góry się leci. Każdy mój wers jak hook w ich sieci.
Nie chciałem blichtru, chciałem przetrwania. Nie noszę złota, noszę wytrwania. Nie z klubu, nie z insta, nie z trendu, z podziemia. Tam, gdzie powstaje fundament. Drill mnie wychował, to nie zabawa. Tu nikt nie udaje, tu prawda to waga. Jak wchodzę na beat, to robi się ciemno, bo każdy mój wers to rana pod skórą, nie echo.
Nie wierzyli, a ja wciąż na blokach z zimnym spojrzeniem, z ogniem w oczach. Nie wierzyli, teraz chcą fotę, ale nie ma miejsc przy stole dla wroga. Nie wierzyli, słyszą mój drill, każdy z nich pęka, gdy wchodzi skill. Nie wierzyli, lecz czuję ich strach, jak beton pęka, gdy stawiam krok, tak. Nie wierzyli, dziś to mój czas, niech mówią, co chcą, ja robię swój szlak. Nie wierzyli, teraz już wiem, że cisza po nich to najlepszy dźwięk. Nie wierzyli, dziś to mój czas, niech mówią, co chcą, ja robię swój szlak. Nie wierzyli, teraz już wiem, że cisza po nich to najlepszy dźwięk.
Zimny grunt, zimny ton, zimny cel. Nie gram w ich grę, robię swój teren. Patrzę im w oczy, widzę tam lęk, bo widzą, że nie gram, ja tworzę ten dźwięk. Podziemie, to nie slogan, to puls. Tu każdy wers to jak kula, nie blues. Nie mam wytwórni, mam werbel i krew. Robię to tak, jakby jutro miał zniknąć ten cel. Nie chcieli pomóc, dziś dzwonią co noc. Bracie, pamiętasz? Nie, nie mam wspomnień, stop. Byłem sam jak ciemność na klatce. Teraz drill odbija się echem po chacie. To nie muzyka, to presja i stres. To blizny, co noszę jak wersy na krew. Nie noszę masek, to moja twarz. Nie wierzyli, teraz mają strach.
A ja wciąż na blokach z zimnym spojrzeniem, z ogniem w oczach. Nie wierzyli, teraz chcą fotę, ale nie ma miejsc przy stole dla wroga. Nie wierzyli, słyszą mój drill, każdy z nich pęka, gdy wchodzi skill. Nie wierzyli, lecz czuję ich strach, jak beton pęka, gdy stawiam krok, tak. Nie wierzyli, dziś to mój czas, niech mówią, co chcą, ja robię swój szlak. Nie wierzyli, teraz już wiem, że cisza po nich to najlepszy dźwięk. Nie wierzyli, dziś to mój czas, niech mówią, co chcą, ja robię swój szlak. Nie wierzyli, teraz już wiem, że cisza po nich to najlepszy dźwięk. Nie biegam za hajsem, on przyjdzie sam. Jak zrobisz to czysto, to znacie świat. Nie chciałem błyszczeć, chciałem żyć sam. Drill to nie styl, to codzienność krwi, nie w piśmie. Nie mam ekipy z TikToka, mam blok. Tu każdy wers to świadectwo, nie szok. Niech gadają, że zimny, że dziwny. Ja po prostu widzę świat bardziej realistyczny.
Każdy z nich śmiał się, teraz patrzy w dół, bo z moich wersów zbudowałem swój stół. Nie chcę ich braw, chcę ciszy po dropie. Jak wchodzę na scenę, czują chłód w stopie. Nie wierzyli, a dziś to ich błąd, bo włożyłem duszę w każdy z tych dźwięków. Ziom z podziemia po słowo, po prawdę, po ton.
Drill w sercu, nie w trendzie, nie w modzie. Nie wierzyli, ale widzą mnie. Każdy mój wers to ogień i tlen. Nie wierzyli, a teraz chcą wejść, ale drzwi już zamknięte, bo to mój rewir, nie ich game. Nie wierzyli, a ja wciąż na szczycie. Z nas krwi, z bólu wbita w życiu. Nie wierzyli, dobrze nie śpią, bo drill mnie obudziła, ich zje mój ton. Nie wierzyli, a ja wciąż na blokach z zimnym spojrzeniem, z ogniem w oczach. Nie wierzyli, teraz są fota, ale nie ma miejsc przy stole dla wroga. Nie wierzyli, słyszą mój drill, każdy z nich pęka, gdy wchodzi skill. Nie wierzyli, ja czuję ich strach, jak beton pęka, gdy stawiam krok, tak. Dziś to mój czas, niech mówią, co chcą, ja robię swój szlak. Nie wierzyli, teraz już wiem, że cisza po nich to najlepszy dźwięk. Dziś to mój czas, niech mówią, co chcą, ja robię swój szlak. Nie wierzyli, teraz już wiem, że cisza po nich to najlepszy dźwięk.